Egoizm to nie życie tak, jak się chce żyć, to oczekiwanie, że inni będą żyć tak, jak my chcemy. Oscar Wilde. Ostatnio mieliśmy arcyciekawą dyskusję odnośnie właśnie egoizmu. Zastanawialiśmy się również nad tym, czy egoizm i samolubstwo są tym samym. Doszliśmy do wniosku, że samolubstwo jest synonimem egocentryzmu, a zatem jednej z najczęstszych wad alkoholików. Jest to również moja wada. Egoizm sam w sobie dobry nie jest, tym niemniej istnieje coś takiego jak dobry egoizm. Chodzi o dbanie o własny interes, nie za cenę interesu innych, nie za wszelką cenę. O to chodzi przy zaleceniu z terapii, by zmienić towarzystwo. Pozbyć się z otoczenia tego, co przypomina o piciu i być może do picia ciągnie, namawia. Jest, jak to się na terapii nazywa, wyzwalaczem. Na początku swojego trzeźwienia, rzeczywiście, zmieniłem towarzystwo, nie chodziłem do knajp, w których piłem. Kiedyś znalazłem w szafce kieliszek, który dostałem z butelką whisky. Potrzebowałem małego naczynia, właściwie podstawki do jajek. Okazało się, że pasuje. Nie bronię ludziom w moim otoczeniu pić alkohol, wychodzę, gdy zaczynają już być za bardzo pod wpływem. Nie przeszkadzają mi butelki alkoholu w sklepach, bo tak samo nie przeszkadzają mi butelki z lakierem do paznokci, nie używam ani jednego, ani drugiego. Kupuję też karmę dla kotów. Jej też nie jem.